Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Vito Games. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w Stumble Guysach, ponieważ będziemy ratowali pieska tutaj, słuchajcie, przed pszczołami i zobaczymy, czy nam się uda go uratować. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba z gierki właśnie na telefon. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry i subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 130 tysięcy subów tutaj, słuchajcie, a mi udało się uratować pieska, więc mega dobrze, słuchajcie, więc zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli mam go ponownie uratować. Dobra, jak my możemy to narysować, żeby go tutaj, słuchajcie, uratować? Okej, może się uda, może się uda, uwaga, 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 nie może wpaść do lawy. Ej, jak te pszczoły atakują mocno! Oh my god! O nie, nie, dobra, udało się, nice, piesek uratowany, więc bardzo, bardzo dobrze. Więc lecimy dalej, słuchajcie, lecimy z kolejnym poziomem. O, dwa pieski teraz tutaj do uratowania, okej, więc musimy narysować coś takiego. Pyk i pyk. Może tak się uda, ej. Dobra, myślałem, że go tutaj w ucho dziabnie, ale nie, chyba się uda nam, chyba się uda. Okej, to było proste, więc udało nam się na luzaku. Dobra, lecimy do następnego poziomu. Dobra, on tutaj nie może wpaść do tej wody, więc musimy to narysować jakoś tak. I tu zawinąć. O, nie wiem, czy to, słuchajcie, przetrwa, ale może się uda. Uwaga, ej nie, powinno to przetrwać na luzie. Dobra, udało nam się uratować pieska. Dajcie znać, kto ma takiego psa, bo wiem, że dużo osób ma już takie psy właśnie. Dobra, wydaje mi się, że to jest Shiba pies, jeżeli się nie mylę. Wydaje mi się, że tak, więc widziałem, że wiele osób już ma tego psa, więc dajcie znać w komentarzu właśnie, kto ma. Dobra, jak tutaj narysować, żeby go uratować, słuchajcie, przed lawą i jeszcze przed tymi pszczołami tutaj. Czekajcie, dobra, jak narysuję coś takiego. Okej. Czy to przetrwa? Nie, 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 nie. Nie popychajcie go tak mocno. Dobra, chyba się uda, chyba się uda. Nie! Nie! Jest! Ale fart, słuchajcie. Dobra, udało się, nice. Lecimy do kolejnego poziomu, okej. Teraz tak, tutaj mamy kolce, więc musimy go uratować przed kolcami. Ale też musimy go uratować przed pszczołami, więc zróbmy kwadrat. Dobra, może się uda w ten sposób. O nie! Jejku, zblokowało się, nice! Dobra, udało się. Okej, myślałem, że on już tutaj spadnie, ale słuchajcie, udało się go uratować. Dobra, który mamy poziom teraz? Tego nie chcemy. Dobra, jak to ominąć? Okej, dobra. Okej, siódmy poziom, siódmy poziom. Okej, więc teraz tak robimy. Powinno się udać. Uda się na luzie, dobra, okej. Trzy pieski uratowane, więc mega spoko, mega spoko. Dajcie znać, czy chcecie więcej gierek na telefon zobaczyć na kanale, bo myślę, że fajnie byłoby wrócić do nagrywania właśnie tych gierek na telefon. Bardzo lubiałem to nagrywać. Stumble Guys oczywiście będą się pojawiały nadal, więc tutaj się nie martwcie. Oh my god, nie mogę tego powiedzieć.
Nie powinniście się martwić, bo Stumble Guysy będą się pojawiały. Po prostu chciałem zrobić sobie jeden dzień przerwy od Stumble Guysów, ale jutro myślę, że już Stumble Guysy wrzucimy na kanał. Dobra, trzy skrzynki, okej, mamy otwarte, więc dostaliśmy tutaj diamenciki jakieś, które nie wiem na co wydajemy, ale... Wow, ej, tu podpowiedź mamy, patrzcie. Okej, skorzystałem z podpowiedzi. <gasps> Dobra, uratowany. <laughs> Uratowany, dobra. Na 10. poziomie, słuchajcie, pozwolimy, żeby pszczoły go zjadły. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy, co nie? Jestem bardzo ciekawy tego, co się wydarzy, gdy pszczoły go zjedzą. Więc narysujemy coś takiego. O nie, zobaczcie! Ojejku! Został pogryziony, okej. Więc słuchajcie, tutaj będzie proste, bo... O nie, nie, nie! Niechcący to zrobiłem, sorry, jeszcze raz. Chciałem zrobić coś... A, bo to opada. Ale zobaczcie, one jakby naciskają, więc to przetrwało. O nie, dostał tutaj. Okej, retry. Co by tu narysować? A jak takie coś narysujemy? Nie! Okej. Nie wiem, jak to zrobić. Czekajcie, jak zrobimy tak. I tak. Nie! Dobra, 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 dobrze, dobrze jest. Okej, udało się, słuchajcie, na farciku, ale się udało, zobaczcie. One popchały tutaj tą linię, którą narysowałem i w ten sposób piesek tutaj przetrwał nasz. Okej, spoczko. Dobra, kolejny poziom i teraz musimy tutaj wykombinować, jak to zrobić. Więc zrobimy tak, narysujemy tu linię, okej. Tu zakręcimy, oh my... Nie, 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 dobra, okej, będzie dobrze, będzie dobrze. Co ja narobiłem, słuchajcie, teraz to ja nawet nie wiem, ale tak dziwnie to narysowałem, że masakra. Ale udało się, więc jest spoczko. Dobra, lecimy do kolejnego poziomu. I co tutaj mamy? Tutaj on nie może zjechać? Czy wystarczyłoby narysować coś takiego? Okej, to było proste, co nie? To było mega proste, słuchajcie. Na razie są proste poziomy dosyć. Tam z jednym mieliśmy tylko problem, a reszta jest całkiem easy. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj dalej. Dobra, tutaj jakiegoś skina mieliśmy, ale my go nie chcemy. Dobra, teraz tak, one go mogą tutaj popychać, co nie? Więc musimy to dobrze wykombinować. Więc zrobimy, słuchajcie, coś takiego. Narysujemy tak. I tu zrobimy takie obkrętki. Nie wiem, jak to inaczej <laughs> nazwać. I to powinno na luzie wystarczyć. Bo nasz piesek tutaj nie wpadnie, bo to jest dobrze obronione, więc jest spoko, słuchajcie. I te obkrętki moje, myślę, że zdały tutaj egzamin. Dobra, let's go. Co my tutaj mamy? Teraz dwa psy musimy uratować.
I teraz ja bym zrobił tak, że zrobiłbym tutaj linię, tu bym poleciał dookoła i coś takiego. Dobra. To powinno wystarczyć. Jest! Udało się, słuchajcie. Na pewno się uda już. Widzę tutaj, że te pszczoły nie dadzą rady, słuchajcie, tego rozwalić, więc mamy kolejny poziom. Mega spoko. 15 poziom. Teraz tak, musimy się obronić od tego na pewno. Więc zrobimy tak. I tak? Powinno być git. Okej, to było łatwe. To było mega łatwe. Słuchajcie, udało się na luzie to zrobić. I piesek obroniony. Dobra, next level. Let's go. O, 16 poziom. Teraz tutaj są jakieś dziwne rzeczy. Nie wiem, co to są za rzeczy. Dobra, okej, nie możemy wziąć podpowiedzi już. Okej, dobra, już widzę, o co chodzi. Dobra, tak myślałem, że to się będzie rozwalało. Więc teraz musimy... Czy możemy dwa razy narysować? Chyba nie. Dobra, jak to zrobić? Czekajcie, jak ja bym zrobił tak, tak. Okej, nie mogę tak zrobić. Dobra, wiem. Czekajcie, muszę wykombinować to jakoś fajnie. Teraz tak, on tutaj spadnie, więc wpadnie do tego. I teraz będziemy musieli go zablokować tutaj jakoś. O, ja cię kręcę, nie wiem, jak to zrobić. Żeby tutaj... Dobra, on wpadnie nam tu prawdopodobnie. <gasps> Nie, zepsułem. Dobra, jeszcze raz. Czy jakbyśmy zrobili tak? Nie, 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 nie. To nie zadziała nam tutaj. Dobra, a coś takiego. Ale on wpada tu i nie ma co go obronić, co nie? Przed tymi pszczołami teraz. Czekajcie, jak on by wpadł... Nie, bo to mi spadnie ogólnie tutaj, co nie? Ja cię kręcę, jaki mam problem. On tutaj wpada. I teraz jakby wpadł tutaj do jakiegoś takiego koła, że on mógłby tu wlecieć, to byłoby git, ale... On tu chyba nie wpadnie, co nie? On zrobi tak, że... Okej. No nic nam to nie daje. Jak tu się obronić przed tymi pszczołami? Czekajcie, no bo to się nam tutaj niszczy. Czekajcie, jak ja zrobię to po prostu takie długie. Okej, coś takiego, to powinno przetrwać. No, Vito, co ty? Ale ja jestem noob jednak. Jestem noob jednak. Myślałem, że jestem pro, a jestem noob. Dobra, okej. Ale udało się zrobić 16 poziom, jak coś, więc spoko. Za dużo kombinowałem chyba, nie? Bo to było mega łatwe ogólnie do zrobienia, a ja za dużo tutaj kombinowałem po prostu. Dobra, teraz zrobimy sobie tak. <gasps> Wpadł do wody. Dobra, jeszcze raz.
Trzeba się tutaj od wody obronić. Pies nie może wpaść do wody. Okej, udało się teraz. Było blisko, ale się udało. Nice, dobra, let's go dalej. 17 poziom już tutaj mamy zrobiony. Myślę, że 20 poziomów zrobimy sobie na luzie. Teraz 18. Okej, co my tutaj mamy? Czy one będą spadały, te psy? Mogą spadać, więc zrobimy coś takiego. Dobra, nie ugryź go tu tylko w ucho. Nie! Wiedziałem, że go tu ugryzie. Dobra, jeszcze raz. Pyk. Co jest? Nie, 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 źle to się zaczęło rysować. Okej. Może teraz nie ugryzie go. Okej, powinno się udać teraz. Nie! Wleciała tutaj! Jakim cudem? Dobra, ej, to jest ciężkie. Patrzcie, nie da się tutaj pociągnąć tej linii. Dobra, gdzie ja to zacząłem rysować? Znowu się nie udało. Dobra, czekajcie, zrobimy tak. I jeszcze narysujemy tak. Dobra, teraz się powinno udać. Teraz się powinno udać. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie przeleci tam pszczoła. Nie, nie, nie. Jak? Jakim cudem? What? Ej, dobra, muszę to jakoś lepiej tutaj jeszcze zrobić, ale ciężko. Okej, teraz może się uda. Chociaż tu może wlecieć. Zobaczcie. Nie, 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 nie wlatuj tam. Nie wlatuj tam. Dobra, i udało się. Jest kolejny poziom. Ale tu już było ciężko. Dobra, 19. Okej, zrobimy sobie tak, tak i tak. Powinno to przetrwać. O nie. Nie, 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 co one robią, co one robią, co one robią, nie. Nie, sekunda, sekunda. Co jest? Ej, to już myślałem, że będzie koniec. Oh my god. Dobra, uwaga. Dobra, teraz się uda? Please. Jak one to mocno podnoszą. Ale teraz się uda. Dobra, mamy to. 19 poziom zaliczony, więc ostatni poziom nam został, słuchajcie, do zrobienia. Okej, znowu mamy niszczące się bloki. Ale to nic, ja tu mam pomysł, słuchajcie, taki, że zrobimy coś takiego. I tu nic nie wleci nigdy. Dobra. To nawet jak tutaj spadnie, to i tak pies jest obroniony. Dobra, udało się, nice, dobra, 20 poziom zaliczony, słuchajcie, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, jutro widzimy się w Stumble Guysach na tym kanale, a dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!